Mamy karpia. Karpia, proszę Państwa, można kupić w sklepie rybackim, a oczywiście najpewniej na, zapraszam na teren gospodarstw rybackich. Wtedy na terenie gospodarstwa rybackiego wybierzecie sobie Państwo karpika, jakiego chcecie, wielkościowo, i też każde gospodarstwo przygotuje Wam tą rybkę w najlepszy sposób, jaki będziecie chcieli. W tym przypadku przygotujemy na szybko potrawę z w formie dzwonka. Różnej grubości sobie panie życzą tego dzwonka. My najczęściej robimy takie trzy cztery centymetry. Należy naciąć. Mamy naciętego karpika. Przyłożyć nóż, ponieważ jest tutaj, są ości, kręgosłup, i wziąć jakąkolwiek pałeczkę w domu do toczenia. Uderzyć dwa razy, przecinamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze by było je przyprawić. Najlepiej, najszybciej, drodzy Państwo, jest przyprawa do ryb. Wymieszać, zostawić na około cztery pięć godzin, żeby się te przyprawy z naszą rybką przegryzły. I to odkładamy, drodzy Państwo, na bok. Przygotujemy sobie kapustę z grochem. To jest, drodzy Państwo, kapustka, która została już wyciśnięta. Mamy kapustkę wyciśniętą, pociachaną i wrzucamy ją do naszego gara. Oczywiście, drodzy Państwo, liść laurowy, ziele angielskie, aby nabrało to smaku. I oczywiście troszkę czosnku. E, próbujemy w momencie, kiedy jest miękka, w tym momencie dodajemy do niej grochu i ona będzie gotowa do zjedzenia. Różne sposoby są, drodzy Państwo, robienia barszczu czerwonego. Jeżeli chodzi o niektóre panie kroją w plasterki, inne panie robią z tego kostkę. Ważne, żeby zrobić mniejsze kawałki, żeby się wcześniej ten buraczek mógł przygotować, oddać kolory. Wiele ważnych rzeczy w przypadku dobrego barszczu czerwonego, drodzy Państwo, żeby, żeby nie zapomnieć o occie. To jest taki tajnik cichy, który oczywiście nie wszyscy może wiedzą. Sprawia, że wtedy barszcz czerwony nie straci koloru, będzie intensywny, będzie smaczny. Oczywiście też idzie łyżeczka do smaku, żeby nie, nie przesadzić ilościami. Oczywiście ziele angielskie, liść laurowy dorzucimy. Też składnikiem, o którym nie każda pani wie, to jest cukier. Należy dosypać troszeczkę cukru. Musimy jeszcze dorzucić marchewkę i selera. Pokroić go podobnie jak buraczek czerwony i dorzuci, dorzucamy. Nasza marcheweczka trafia. Troszeczkę octu.
Możemy wrócić teraz z powrotem do karpia, więc rozgrzewamy patelkę. Jeżeli chodzi o temperaturę, w jakiej powinno się smażyć karpia, to jest sto osiemdziesiąt do dwieście stopni Celsjusza. To jest idealna temperatura. Są różne sposoby smażenia karpia. Cały karp w oleju, połówki. Jeżeli chodzi o Dolinę Będkowską, my zawsze rybę smażymy na jednej stronie, to zaraz pokażę. Po pięciu minutach odwracamy na drugą stronę. Szykujemy najpierw produkt, który robimy w Dolinie Będkowskiej, czyli jajeczko, mąka, posypać mąką, jeszcze raz jajeczko, bułka. I drodzy Państwo, tak wykonujemy taką czynność z każdym produktem. Pierwszy dzwonek przygotowany. Należy wziąć z powrotem przykrycie, nałożyć, zostawić małą lukę, żeby miało jak oddychać. Zostawiamy rybkę, która nam się smaży. Nasza kapustka z grochem praktycznie prawie jest już gotowa. I nasz barszczyk czerwony perfekcyjny. Wracamy do naszej rybki. Proszę pamiętać, zawsze go w połowie topimy olejem. Temperatura sto osiemdziesiąt do dwieście stopni, pięć minut. Można śmiało odwrócić. Dzwonki grubości trzy i pół do czterech i pół centymetra. Jak widzicie Państwo, już jest fajny, chrupki, przepiękny. Odwracamy każdy element. I to jest usmażony karpik. Z jednej strony pięć minut, z drugiej strony pięć minut. Drodzy Państwo, nie ma nic smaczniejszego jak karp po będkowsku, kapustka z grochem po będkowsku i oczywiście barszczyk czerwony. Należy pamiętać, że jeżeli chodzi o karpia, to zawsze możemy jeszcze wykorzystać głowę z tego karpia, ugotować zupę rybną, która jest przepyszna. Oczywiście, jeżeli chodzi o łuskę, którą karp posiada, w tradycji polskiej jest nakazane, aby ją dawać przyjaciołom, rodzinie, aby dała im szczęście, miłość i pieniądze. Jest chowana podobnie pod obrusy na stole wigilijnym i rozdawana wszędzie w koło. Także, drodzy Państwo, życzę powodzenia w kuchni i do zobaczenia.